Ananasowa mozaika, magiczny kalejdoskop wypełniony gwiazdkami i tajemnicze, hipnotyzujące kółko. Dziś podzielimy się pomysłami, które uczynią Twoje życie bardziej interesującym i wyleczą nudę. Na początek pokażemy, co można wykonać, używając czerwonych i zielonych kawałków tektury. Narysuj dwa kółka na czerwonej kartce, używając cyrkla. Zrób oznaczenia na kole. Zaznacz zarówno zewnętrzne, jak i środkowe kółko. Narysuj linie skierowane do środka. Zmień kierunek linii w części wspólnej z wewnętrznym kółkiem. Popraw linię markerem. Zrób nacięcia. Używając tego elementu jako szablonu, przenieś wzór na zieloną tekturę. Wytnij. Dodaj czerwoną tekturę do białego papieru, następnie przyklej zieloną i ułóż je tak, by linie pokazywały w różne kierunki. Przykryj kawałek czerwonym arkuszem z kółkiem wyciętym ze środka. Zabezpiecz środek pinezką, zakręć zielonym ostrzem i zacznij sesję hipnozy. Kombinacja kształtów i kolorów tworzy hipnotyczny efekt. Twoje oczy zdecydowanie potrzebują odpoczynku. I to wygląda świetnie! Teraz powiemy Ci, co możesz zrobić, używając starych pędzli malarskich. Zdejmij metalową końcówkę, namaluj oznaczenia długości, używając markera. Zrób nacięcia w równych odległościach za pomocą noża. Otrzymasz w ten sposób pofalowany kijek. Wydrukuj czarne i białe kółko i weź pinezkę. Sklej kółka razem, używając kleju Elmer's. Wepnij pinezkę do środka. Przymocuj guzik do drewnianej rączki. Weź patyczek do lodów i zaczynamy. Potrzyj patyczkiem po wyżłobieniach, a kółko zacznie się samo kręcić. Tarcie tworzy wibracje, które wprawią w ruch papierowy wiatraczek. Czy to nie magia? Do kolejnego pomysłu potrzebujesz tuby po chipsach, kawałka folii i trochę plastiku. Sklej razem prostokątne kawałki, połącz je w trójkątny graniastosłup. Owiń go w folię. Umieść element w tubie. Udekoruj tubę papierem piankowym z gwiazdkami. Przyklej papier piankowy za pomocą kleju na gorąco. Zrób otwór w dnie tuby. Odetnij oprawkę od plastikowej zakrętki. Przyklej wieczko do tubki. Weź trochę błyszczących gwiazdek. Zabezpiecz gwiazdki zakrętką. Dzięki temu kalejdoskopowi spojrzysz na świat zupełnie inaczej. Obracaj tubką i ciesz się widokiem gwiazd. Czy to nie piękne?
Teraz użyjemy ramki do zdjęcia i szerokiej dwustronnej taśmy. Rozmontuj ramkę i zostaw szybę na stole. Pokryj ją taśmą. Weź szablon papierowego ananasa i wielokolorowe cekiny. Przetnij taśmę, podążając za szablonem, używając noża do kartonu. Usuń ochronną warstwę. Przymocuj cekiny do klejącego ananasa. Dla wygody użyj pęsety. Rozłóż czarne cekiny we wzór szachownicy, a następnie wypełnij wolną przestrzeń żółtymi. Tworzenie mozaiki z cekinów zdecydowanie jest bardzo relaksujące. Zrób ogonek ananasa na zielono, odetnij taśmę i wypełnij szybę kolorowymi cekinami. Umieść szybę z powrotem w ramce. Właśnie wykonaliśmy ananasową mozaikę. Dobra robota! Do następnej sztuczki wytnij ośmiokąt z papieru. Namaluj twarz. Umieść szablon pod planszą na termiczne koraliki. Ułóż je według wzoru, używając pęsety. Stopniowo zapełnij koralikami całą powierzchnię. Przykryj je papierem termicznym i zaprasuj mozaikę. Usuń papier. Koraliki połączyły się i uformowały trwały obrazek. Użyj innego zestawu do stworzenia kolejnego wzoru. Skończone obrazki można wykorzystać jako podkładki pod ciepłe napoje. Po podgrzaniu żelazkiem gorący kubek herbaty nie jest im straszny. Możesz je także wykorzystać jako stojak na plastikową słomkę. Wygląda to bardzo nietypowo. Tym razem potrzebujesz kolorowego papieru. Złóż i przytnij papier, by stworzyć kwadrat. Złóż ponownie. Zegnij górny róg, a następnie podstawę. Zwiń papier, wygładzając miejsca zgięć. Złóż na pół i zagnij róg. Przesuń zagiętą część tak, by znalazła się po środku. Przyciśnij rogi po obu stronach wystającej końcówki, wywiń na zewnątrz i zegnij język. Zabezpiecz krawędź razem, zrób kształt serca. W efekcie otrzymasz lekką i ładną balansującą zabawkę. Połóż ostrą końcówkę na palcu i postaraj się utrzymać jej równowagę. Zobaczysz, że nawet jeśli dmuchniesz na serce, ono nie spadnie. Genialne!
Ponownie przydadzą Ci się kartki kolorowego papieru. Złóż arkusz wzdłuż. Zegnij krawędzie do środka. Rozłóż i wygładź. Zaczynając od jednego z rogów, zrób zagięcia dwukrotnie mniejsze niż poprzednio. Ponownie złóż papierowy wiatraczek, zmniejszając zagięcia. Potnij wiatrak w paski za pomocą noża. Odłóż paski na bok i weź żółty arkusz papieru. Złóż na pół. Zagnij rogi w taki sposób, jak na filmiku. Zawiń brzegi kartki, tworząc prostokąt. Otwórz ją. Ponownie zagnij prostokąt, tym razem w drugą stronę. Podążaj za poprzednimi krokami w ten sam sposób. Zegnij krawędzie do środka i wywiń je na zewnątrz. Zegnij końce do wewnątrz. Złóż krawędzie figury do środka. Powinny powstać takie oto elementy. Włóż zielone paski. Umieść paski po przeciwnej stronie. Połącz krawędzie figury w ten sposób. Przełóż paski papieru pod spodem. Za ich pomocą zamocuj kolejną papierową figurę. Przewlekaj paski naprzemiennie w ten sposób. Złóż figurę. Kontynuuj tworzenie papierowej wstążki z figur. Obróć górny element i obserwuj niesamowitą przemianę całego łańcuszka. Ponownie zmień pozycję elementu i ciesz się reakcją łańcuchową. Trudno będzie przestać. Następnie weź dwa arkusze kolorowego papieru, wytnij kształty takie jak na filmiku, złóż figury w ten sposób, by płatki były skierowane w przeciwnych kierunkach. Weź klej Elmer's, nałóż go na środku kwiatów, sklej figury razem. Połącz końce różnych kolorów. Dla twojej wygody zabezpiecz krawędzie spinaczem. Kontynuuj łączenie. Zdejmij spinacze i połącz krawędzie klejem. Wytnij kształty takie jak te z papieru. Sklej rogi tak, by jeden z nich wyglądał jak stożek. Natnij drugi według oznaczeń i sklej mały koszyk. Przymocuj skończone figury do wielokolorowego elementu. Pomaluj koszyk czarnym markerem. Przyklej żyłkę wędkarską na wierzchu. W efekcie otrzymasz wiszący balon. Czy chciałbyś nim zwiedzić świat? Daj nam znać w komentarzach.
A teraz pokażemy Ci, co można wykonać przy użyciu plastikowych słomek. Odmierz 3 cm przed zagięciem za pomocą linijki, a następnie centymetr za. Przetnij i zegnij pofałdowaną część. Zrób niewielkie nacięcia na końcu i połącz słomki ze sobą. Otrzymaliśmy prostokąt zrobiony z 4 słomek. Zrób dużo takich elementów. Rozszczep łączenia i połącz słomki ze sobą. Otrzymasz jaskrawy neonowy łańcuch. Następnie wytnij dwa kolorowe serca i cienki pasek z kolorowej tektury. Przyklej pasek do serca. Zamocuj drugie serce, by otrzymać przestrzenną figurę. Narysuj zamek. Wytnij go za pomocą noża do tektury. Weź łańcuszek na magnesy. Przyklej go do różowego serca. Połącz łańcuch ze słomek z metalowym. Gotowe! Teraz możesz zawiesić łańcuszek z zamkiem miłości na półce. Czasami podręcznikom przyda się nutka uczucia. I wygląda to uroczo. Do następnego wyrobu potrzebujesz kawałka różowego papieru piankowego, arkusz magnetyczny i nożyczki. Wytnij serce z papieru piankowego, zamocuj do arkusza magnetycznego, przetnij wzdłuż obrysu. Przy pomocy linijki podziel serce na części, natnij wzdłuż linii, udekoruj każdą część serca liniami, przymocuj serce do drzwi lodówki. Powstał w ten sposób magnes tangram. Tangram to chińska układanka składająca się z kilku płaskich części. Przestawiając je, możesz stworzyć inne, bardziej skomplikowane figury. Dzięki temu twoja lodówka każdego dnia będzie inna. Podobały się Wam nasze interesujące pomysły? Daj nam znać w komentarzach, który wyrób był najfajniejszy. I nie zapomnij kliknąć lubię to, subskrybuj nasz kanał i kliknij w dzwonek, by nie przegapić żadnego nowego wideo od Troom Troom.